Nasz Układ Słoneczny składa się z 8 planet ze Słońcem w centrum. W 2031 roku w naszą planetę wejdzie ciało niebieskie z ogonem, poruszające się z prędkością od 220 tysięcy km na godzinę do 350 tysięcy km na godzinę, czyli z prędkością komety znanej jako C2014 UN271. Znane jest ono od czasów starożytnych jako Niszczyciel, a jego pole magnetyczne sprzężone ze Słońcem i planetami powodowało potężne wyładowania energii w całym Układzie Słonecznym. Słońce z kolei uwalniało rozbłyski słoneczne na całej płaszczyźnie niebieskiej. W poprzednim przejściu Niszczyciela, gdy zbliżał się do łuku wznoszenia poza Saturnem, jego pole magnetyczne i położenie były wyrównane z Marsem. To sprzężenie magnetyczne między niszczycielem a Marsem spowodowało wyciągnięcie atmosfery, wody i gleby z planety, przenosząc wszystko w przestrzeń kosmiczną. Wpływ zniszczenia sąsiadującego z Ziemią Marsa spowodował, że morza przecięły kontynenty na powierzchni Ziemi, zmywając do mórz budowniczych piramid, gigantów, preadamitów i im podobnych. Pozostały jedynie piramidy i megastruktury, które zbudowali na całym świecie. Obecnie pozostaje zagadką, kto i jak je zbudował. Gdy niszczyciel zbliża się do peryhelium, planety i Słońce są sprzężone magnetycznie. W rezultacie ciała planetarne kołyszą się tam i z powrotem, jak pijak w wyniku magnetycznego uścisku niszczyciela. Ten fragment w 2031 plus minus 1 oczekuje się, że pole magnetyczne niszczycieli spowoduje odblokowanie skorupy ziemskiej. Oddzielenie skorupy spowoduje, że morza przetną kontynenty, a dla tych, którzy pozostaną, najgorsze dopiero nadejdzie. Gdy ustawia się w linii z planetami wewnętrznymi i Słońcem, magnetyczny uścisk niszczyciela wzrasta, gdy ustawia się w linii ze studnią grawitacyjną, która wznosi się nad Ziemią. Pole magnetyczne i jego grawitacja zostają zniszczone, co spowoduje, że atmosfera, chmury, samoloty, ptaki, wszystkie struktury na powierzchni i gleba aż do twardej powierzchni planety zostaną wyciągnięte i wyrzucone w przestrzeń kosmiczną. Zawartość żelaza w wyżej wymienionych elementach wpływa na prędkość, gdy jest on wciągany do atmosfery, do granicy przestrzeni. Gleba Ziemi zawiera znaczną ilość żelaza w swoim składzie, tworząc chmurę, która otacza wszystko, co się w niej unosi. Kiedy niszczyciel przecina płaszczyznę nieba, Ziemia dołącza do Marsa i Merkurego, stając się jedynymi martwymi planetami w Układzie Słonecznym.